Witajcie, kochani. Jesteśmy na kolejnym psim wybiegu. Tym razem w Niepołomicach. Właśnie zwiedzamy z Dambem wybieg. Sprawdzamy, czy mamy ładnie wszystko zabezpieczone, nikt nam nie ucieknie. Także wejścia są ze śluzami. Dwa wejścia mamy. Tutaj mamy takie fajne przeszkody naturalne. Takich pni. Takie żywopłoty różne. Wybieg jest częściowo oświetlony, także jest przyjemnie. Nawet wieczorową porą. Tutaj mamy takie dwie górki, takie garby, na które się możemy wspinać. A piękna sceneria dookoła. Tam mamy w tle zamek w Niepołomicach. Dobra. Czekajcie, włączę lampę, bo wchodzimy w taką ciemniejszą część. I cały czas tu idziemy wzdłuż takiego nasypu. O, cześć Nemo. O, tu mamy kolejną taką kłodę. Tu następną. O, tu mamy takie poukładane, jedna na drugiej. No, fajna kłoda, Nemowi się podoba. Tutaj takie wydzielone części żywopłotem do chowania się, do gonienia. Tu mamy paliki do slalomu. No, nam się ten wybieg strasznie podoba.
Tutaj mamy kolejne jakieś żywopłoty. Taki zupełnie inny. Taki jakbyśmy puścili zwierzaka gdzieś na naturalnym terenie. Tutaj dochodzimy teraz do drugiego wejścia. Mamy śmietniki. Są jakieś miski. No sucho. Znaczy jest woda, ale zamarznięta, Nemuś. Mamy swoją autku. Tutaj właśnie na bramie takie fajne piesiaki. Fajne, nie? No i tutaj mamy wodopój. Także no ta też jest zamarznięta. No. No zamarznięta. No co ty będziesz wygryzać? No będziesz wygryzać, tak? No nie lepiej sobie śniegu trochę wziąć, tylko wygryzać, tak? No Jezus Maria, Nemuś. No ty lubisz lody, co? Oj, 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 tak. No pójdziemy zaraz do autka, dostaniesz wody. No, chodź. Nie da rady z tego lodu nic zrobić. Chodź. No i kochani, obeszliśmy sobie cały wybieg dookoła. Jakbym się miała do czegoś przyczepić, no to trzeba mieć swoje worki na odchody, bo tutaj nie ma żadnych dostępnych. A poza tym to jest mega, mega fajny wybieg. I patrzcie, jaki on jest ogromny. Ciężko ogarnąć z tego miejsca, gdzie on się kończy.
Także kochani, jeśli Wam się podobało, to wiecie, co macie robić. Czekam również na jakieś komentarze, sugestie i pozdrawiam Was cieplutko spod zamku w Niepołomicach. Kam-An na weekend. Pa!